Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na zajęciach Olimpijskiego Koła Informatycznego, podczas to których zajęć omawiamy zadania z poprzednich olimpiad informatycznych juniorów, olimpiad informatycznych gimnazjalistów. No i dzisiaj omówimy, zajmiemy się zadaniem zwycięzcy z drugiego etapu pierwszej olimpiady informatycznej gimnazjalistów. No i cóż, aby być zwycięzcą, trzeba trenować, trzeba ćwiczyć. Zatem dzisiaj um, oczywiście jak najbardziej zachęcam do um, aktywnego udziału, do dobijania oczywiście zadania, um, no i nie tylko tego zadania. Ok, zadanie zwycięzcy. No, mamy historyjkę, w której w skrócie wygrywa, wygrywają te osoby, które um, zdobędą największą liczbę punktów. Tylko te osoby, które zdobędą największą liczbę punktów i mamy wypisać ich identyfikatory. No więc y, mamy dane liczbę, daną liczbę osób. Dla przykładu niech to będzie pięć, a następnie wyniki kolejnych osób. Osoby pierwszej, która dostała sto punktów, osoby drugiej, która dostała piętnaście punktów, osoby trzeciej, która dostała sto punktów ponownie, osoby czwartej, która dostała trzydzieści punktów i osoby piątej, która dostała szesnaście punktów. I naszym zadaniem jest wypisać identyfikatory zawodników, które mają maksymalną liczbę punktów, największą liczbę punktów. No i to będą zawodnicy pierwszy oraz trzeci. No i zawodnicy mają identyfikatory um, złożone z wielkich liter alfabetu angielskiego. Także pierwsza i trzecia litera to będzie A i C, stąd wynik um, na wyjściu mamy wypisać A i C. No dobrze. To um, spróbujmy do tego zadania podejść. Myślę, że tutaj nie będzie nic, nic wielkiego, ale omówmy sobie zadanie. No więc może spróbujmy wymyślić ciekawszy przykład. Pamiętajcie, że ważne jest, oczywiście, przykłady są często dobre w treści, ale jak wymyślimy swój, swój własny, może trochę większy, trochę ciekawszy, może będzie jakiś miał przypadek brzegowy, zawsze taki test będzie lepszy. No i ja polecam właśnie sobie na jakimś swoim teście takie zadanko um, rozpracować. No więc no spróbujmy sobie wymyślić jakieś liczby. Hmm, niech to będzie sześć punktów, może trochę większe, yy, potem pięć punktów, sześć punktów, siedem, osiem, sześć, osiem, I siedem niech będzie. No dobra, to zobaczymy, jak kojarzycie alfabet. Dajcie znać na czacie, dla tego przypadku, jaki byłby wynik? Jakie literki wypisalibyśmy, powinniśmy wypisać na czacie. Na, no okej, wy na czacie, a nasz program na standardowe wyjście. Tak, to oczywiście przyda się znajomość alfabetu, no bo musimy ym, wypisać którąś z kolei literę alfabetu. No i dajcie znać na czacie, które byśmy tutaj wypisali. No już jest pierwsza odpowiedź od G D B, że to będzie E oraz G. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Jak macie jeszcze jakieś pomysły, to oczywiście śmiało na czacie mówcie. No to co? Ponumerujmy sobie, albo przeliterujmy sobie te, tych graczy, tych zawodników. To będzie A, B, C, D, E, F, G oraz H. Mam nadzieję, że nie pomyliłem. No więc największą liczbę punktów uzyskali gracze E oraz G. No to jest osiem. No to ich powinniśmy wypisać. Dokładnie tak, G D B. Tutaj racja, rację miałeś. To wypisujemy. No dobrze. To jak do tego zadania się zabierzemy? Proponuję, byśmy mieli wynikowe słowo. Wynikowe słowo, czyli wynik, albo zwycięzcy. Na początku zwycięzcy nie ma żadnego. Czyli mamy puste, e, puste słowa. No i teraz przychodzi nam osoba, która zdobyła sześć punktów. Idziemy od lewej do prawej, po kolei osoby rozpatrujemy. Przychodzi nam osoba, która ma sześć punktów. To powiedzmy, że jakiś tam sobie taki pomocnicza zmienna, maksimum, dotychczasowe, największa liczba punktów, to niech będzie, no nie wiem, minus jeden, żeby na pewno nie wystąpiło na wejściu. No i patrzymy, czy ta osoba ma więcej punktów niż maksimum. No oczywiście, że ma. Więc co robimy? Zmieniamy zmienną max. No od teraz widzimy, że będzie ona sześć równa. No i od razu wynik, no był zero, więc nic tam nie trzeba usuwać. No wynik to będzie co? Literka A. Literka A. Dobra. Czyli piszemy A. No dobra. Przychodzi nam druga osoba. Druga osoba zdobyła pięć punktów. To co mówimy? Dajcie znać na czacie. Czy dopisujemy ją do wyniku? Dopisujemy do, ją do wyniku. Spoceniec mówi, że stos. Zobaczymy, zobaczymy.
Shark mówi, że nie. M C również mówi, że, że nie. No oczywiście, że nie. No niestety, już pierwsza osoba miała więcej niż, niż pięć. Niestety, trudno. Zdarza się, pamiętajcie, to nie jest żadna tragedia. Mamy oczywiście kolejne edycje olimpiad, jak nie w podstawówce, to w liceum, jak nie w liceum, to na studiach. Jest naprawdę jeszcze wiele okazji do próbowania. No dobrze, no ale niestety osobie B się nie udało. Trudno, pomijamy ją. Dobra, i teraz jest ciekawa sytuacja, zobaczcie. Przychodzi nam osoba C. I osoba C ma sześć punktów. To co robimy? Dajcie znać na czacie, co robimy w tym przypadku? No właśnie, dokładnie tak. Dodajemy tę osobę do wyniku. No bo ona ma tyle punktów, ile wynosi maksimum. Tak? M C mówi, żeby jej nie dodał. Faktycznie, gdy, zobaczcie, że gdy znamy informację o reszcie ciągu, no to widzimy, że w sumie nie. Ale my nie znamy tej informacji. My na razie rozpatrzyliśmy tylko pierwsze trzy elementy, ok? Tylko pierwsze trzy elementy. No to z tą wiedzą, którą mamy teraz, C jak najbardziej może być zwycięzcą. Więc to robimy. No dobrze. Ale teraz zobaczcie. Przychodzi nam osoba D. Osoba D zdobyła siedem punktów. Patrzymy na pomocniczą zmienną maksimum i co widzimy? Widzimy to, no, że D po prostu ma więcej punktów. Czyli no, ustawiamy maksimum na siedem. No i niestety, tak? Pamiętamy, że osoby A oraz C miały ile punktów? No sześć. A, a D osoba ma siedem. Więc co robimy? Usuwamy, tak? Usuwamy te osoby. Wszystkie, wszystkie osoby usuwamy. Czyli ustawiamy wynik na puste słowo. No i oczywiście mamy, pamiętamy o naszej siódemce, to dokładamy wynik do wyniku osobę D. Ale teraz zobaczcie, znowu przyszła osoba E, która ma osiem punktów. To co, co, co robimy? Aktualizujemy maksimum na osiem. Pamiętamy, D miało siedem punktów, a my mamy osiem. Więc o D zapominamy i dopisujemy E do wyniku. Dobra, i lecimy dalej. Przychodzi nam osoba F. No niestety, F ma mniej punktów niż maksimum, pomijamy. G. Widzimy, że G ma dokładnie tyle, ile maksimum, czyli jak jest dokładnie tyle, ile maksimum, to dodajemy do wyniku. Czyli do wyniku dodaję literkę G.
No i przychodzi nam siódemka, niestety siedem to jest mniej niż osiem, więc nic nie robimy. No i zobaczcie, przetworzyliśmy wszystkie osoby. I na zmiennej wynik mamy dokładnie to, co właśnie G D B napisał na czacie, czyli E oraz G. Osoby E oraz G mają najwięcej punktów, tak? Czyli jaki jest pomysł? Dokładamy na wynik, na zmienną wynik, jeżeli osoba ma tyle punktów, co maksimum. Jeżeli ma mniej, pomijamy. Jeżeli ma więcej, to usuwamy wszystko z wyniku i dodajemy siebie. Tak? Takie właśnie trzy przypadki. Pierwszy przypadek, że ja jestem równy maksimum, tak? Albo, albo może inaczej, ja jestem y, mniejszy od maksimum, no to niestety, tak? Trudno. Pomijamy. Drugi przypadek, ja jestem większy od maksimum, no to co robimy? No wynik ustawiamy na pusty wynik, no bo poprzednie, poprzednie osoby były złe. Tak? A trzeci przypadek, tak? I tutaj wynik ustawiamy tak naprawdę na siebie. Czyli no puste słowo, a potem wynik plus równa się ja, czy tam mój, mój, yy, moja literka, no a jak ja jestem równy maksowi, no to też, tak, do wyniku dodaję siebie, czy tam swój identyfikator. No i w odpowiednich momentach to yy, maksimum ustawiam. Tak, czy jak jestem większy, usuwam wszystkich, co byli poprzednio, bo mam lepszy od nich wynik. Jak jestem równy, dodaję siebie. To zobaczmy, jak to wygląda w kodzie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie. Hmm, zaczniemy od kodu C w C plus plusie, trochę większy. Ok. <clears throat> Mamy zmienną zwycięzcy, która jest stringiem, tak? W C plus plusie, w C plus plusie string to jest słowo. To jest po prostu taki, taki ciąg znaków. Na początku domyślnie jest pusty ten string. No i maksymalne punkty, to jest ta nasza zmienna max na tablicy. I zobaczcie, co robimy. Dla każdej osoby wczytujemy, ile ma punktów. I zobaczcie, jeżeli mam więcej punktów niż maksimum, to to oznacza, że wszyscy poprzedni zwycięzcy byli, no nie, już nie są zwycięzcami. Więc usuwam ich, tak? Przypisuję zwycięzcy jest równe puste słowo. Zapominam o poprzednich. No i teraz ustawiam oczywiście maksimum punktów na moje punkty, bo mam, yy, bo mam ich więcej. I teraz zobaczcie, jeżeli punkty są równe maksymalnej liczbie punktów, to zwycięzcy plus równa się znaczek A plus I. Tak? Pamiętamy, co to robi? No, na drugich zajęciach bodajże mieliśmy, trochę się tym bawiliśmy, tak? Ym, No, ponieważ idziemy od zera do n, no to jak do A dodamy jeden, to będę miał B. Jak do A dodam dwa, to będę miał C. I tak dalej. No więc to mi doda mój, e, mój znak. Tak, zobaczcie, ja tu troszeczkę e, zrobiłem takiego, taki powiedzmy może trik. Taki trik. No właśnie, M C ma bardzo dobre pytanie. Co by się stało, gdybym napisał tutaj else if? Else if. Tak? To ja proponuję, żebyśmy zobaczyli, co się stanie, kiedy napiszemy else if. Tutaj już zaraz ym, zmienię. siedem. OK. Zobaczcie. Mm. Dobra. Troszeczkę yy, może większy. Dobra. Odpalamy yy, zwycięzców. Tak? I zobaczcie, dałem else if. To spróbujmy sobie taki prosty przypadek zrobić. No właśnie. Napisaliśmy kod, to co jest warto zrobić? No oczywiście przetestować, czy działa na teście przykładowym, ale też czy działa na naszym teście. Czy działa na teście brzegowym. Czy, no właśnie, dajcie znać na czacie, jakie testy byście sprawdzili. Pomysły, wasze pomysły na testy, które by było warto sprawdzić. A ja no, spróbuję jakieś wpisać. dwa, niech będzie trzy i cztery. O! No to tego nie, oczek- nie oczekiwaliśmy. No dobra, ale co się stało? Przeanalizujemy sobie krok po kroku. Wczytujemy punkty trzy, trzy punkty. Maksimum to jest zero. Więc wykonuje się pierwszy if. Zwycięzcy ustawiamy na puste słowo i max na punkt. Ale zobaczcie, ponieważ teraz jest else, to nie dodam do mojego słowa mojej wartości. I potem znowu przychodzi czwórka. Czwórka jest większa niż max punkty. Ustawiam na puste słowo, ale niestety, em, niestety nie dodam tego do słowa. Więc to by było prawie dobrze, gdybym ja zrobił w ten sposób. Tak? Czyli jak jestem większy, to daję siebie i ustawiam na punkty. Tak? Ale nie chciałem robić tego w dwóch miejscach, stąd napisałem tego bez else'a. Tak? Zobaczmy teraz, jak skompilujemy. Wpiszemy dwa, trzy, cztery, wypisało się B i działa. Tak? Ja napisałem w ten sposób, ale oczywiście w sumie ja się z tobą zgodzę. Masz rację, że może czytelniej by było, gdybyśmy napisali tutaj else if'a.
Dobra. No właśnie, to y, jakie testy byście sprawdzili? No ja oczywiście bym sprawdził test brzegowy, czyli dla jednego y, zawodnika. No jakąś liczbę jeden, dwa, trzy, wypisało się A, to jest to, co oczekiwaliśmy. Y, być może sprawdziłbym, jakbyśmy mieli czterech zawodników i wszyscy by mieli te same punkty. jeden, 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 jeden. No jest dobrze. Tak, mamy czterech zawodników i może te punkty niech będą malejące. A, no to jest prawda. A co jak będą rosnące? jeden, dwa, trzy, cztery. To powinno być D. No i jest D. Tak? To, co was, to, co was chciałbym e, uczulić, na co chciałbym was uczulić, to żeby właśnie testować rozwiązania. W szczególności, zobaczcie, to jest bardzo prosto sobie wymyślić jakiś przypadek brzegowy i ręcznie sprawdzić, czy to działa. Na przykład tysiąc, dokładnie tak. E, e, bardzo dobrze Shark e, tutaj napisał, e, na przykład e, jeden i tysiąc. Też się wypisało dobrze, tak? Tam takie brzegowe właśnie zakresy, albo na przykład więcej, więcej znaków. Mhm. Jaki czas kodu? Oczywiście bardzo dobre pytanie. Jaka jest złożoność tego rozwiązania? Zobaczcie, mamy jedną pętlę for, która idzie od zera do n. Więc złożoność jest liniowa. Liniowa od wielkości wejścia. Dla formalności zobaczmy jeszcze kod w Pythonie. On robi dokładnie to samo. Mamy zwycięzców pustych, maksymalne punkty zero. Tutaj zobaczcie, taka skrócona trochę wersja mi wyszła, ale po kolei. Więc tak, input, wczytujemy całą linię, input kropka split białe zna-, biała, białymi znakami oddziela i tworzy listę. Następnie, no właśnie, ale jak wczytuję, to wczytuję stringi, a ja chciałbym mieć inty, liczby. Więc mapuję sobie, tak? Po prostu inta wywołuję na każdej, na każdej wartości tej listy, a następnie je numeruję. Tak? Sobie polecam poczytać o tym, co robi funkcja enumerate. Przydaje się czasem, lubię jej używać. Zobaczcie, ona bierze właśnie to, co jej damy i dodaje zero, jeden, dwa, czyli po prostu indeksuje. Bardzo fajna rzecz. I potem tak te, tego używamy. I dokładnie samo co C plus plus, czyli jak mamy więcej, to zwycięzcy zerujemy, max punktu ustawiamy i jak mamy ty, pu-, tyle punktów, co ma maksymalny, to do zwycięzców dajemy siebie. I to jest tyle. Ok, wysyłamy, dostajemy setkę, cieszymy się. No i dajcie znać na czacie, czy macie jakieś pytania do tego zadania. W międzyczasie zaproszę na zajęcia, które się odbędą za tydzień. Zobaczcie, za tydzień będzie zadanie bitocja. No tu już mamy jakieś grafy. Prawdopodobnie jakieś grafy, także zachęcam, żeby zapoznać się z omówieniem zadania bitocja, żebyśmy mieli te grafy, albo jakieś dawniejsze zajęcia Olimpijskiego Koła Informatycznego na dowolnym poziomie z grafów, żebyście mieli dobry wstęp do tego zadania. Także to zadanie zachęcam oczywiście do przeczytania.
No i omówimy je trzynastego listopada. No i dajcie znać, czy macie jakieś pytania do, do tego kodu. Myślę, że powinien być w miarę krótki. Oczywiście każdy z Was sobie z nim poradzi bez problemu. Zaimplementuje na sto punktów. Ok, no to to było omówienie zadania zwycięzcy z drugiego etapu pierwszej Olimpiady Informatycznej Gimnazjalistów. Zapraszam na zajęcia trzynastego listopada. No i dobrego wieczoru. Cześć!